Jestem w Dzierżoniowie. Za mną widać pracę młodych ludzi na temat 20-letniej obecności Polski w Unii Europejskiej. Dzisiaj obchodzimy Dzień Europy. To święto dla nas wszystkich Europejczyków. Na przedstawionych tutaj pracach młodzi ludzie pokazują, jak wiele zyskaliśmy jako kraj dzięki obecności w Unii Europejskiej. Program Erasmus Plus dla uczniów szkół licealnych, różne programy gospodarcze, dzięki którym po Polsce podróżuje się lepiej, ale również otwarcie Polski na zewnątrz, na Europę, na świat. 20 lat temu podjęliśmy bardzo dobrą decyzję i niech tak będzie dalej.